O cię panie. No dawaj. Uch, cię panie się udało. Dobra. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym materiale, moi drodzy, sprawdzamy nowy system rankedów Standoff 2, moi drodzy, i z tej okazji specjalnie wyczekałem do dosłownie pierwszej w nocy i 29 minut, aby, moi drodzy, to sprawdzić naprawdę jak jest, aby ominąć tych wszystkich cheaterów, którzy oczywiście, moi drodzy, grają i tak dalej, i żeby normalnie sprawdzić, więc możliwe, że spotkamy, ale możliwe też, że nie spotkamy i zobaczymy, jaki jest system dobierania graczy, a także jak się gra nowe rankedy, moi drodzy. Jeśli się cieszycie, zostawcie łapkę do góry i oglądajcie. Mam nadzieję, że nie będę spany, szczerze mówiąc, bo nie mówiąc, jak to wygląda, to nie zareagowałem. Nawet go tam nie widziałem, ty. No to nieźle. Pakę straciliśmy. To są już w ogóle niesamowite żarty. Enemy jest mocne, ale teammateów nie mam słabych chyba. No dobra, ogólnie i z tego, co mówili mi chłopaki, a także moi drodzy, wy pisaliście w komentarzach, to ogólnie gra się tutaj na tej mapie ogólnie dosyć mocno po CT. Jak też przy okazji widzicie, moi drodzy, jesteśmy w ogóle już w innym miejscu. Moi drodzy, nastała wielka zmiana. Zobaczcie w ogóle na Instagrama, moi drodzy, wczoraj wrzuciłem posta i na pewno się ucieszycie, ponieważ Habi, moi drodzy, pokazał, w jakiej jest, moi drodzy, letniej formie. Więc zapewne się ucieszycie, docenicie i zostawicie, moi drodzy, serduszko. A ja na tym Instagramie to, moi drodzy, leżysz pięknie. Tam miałem problemy, no ale się udało. Dobra, też po tą trzeba tam podejść. O cię panie. Tutaj jest gość. Już na górze mam typka. Nie, ammo się skończyło. A już mnie zabije zaraz. Ajajaj, no dwóch zostało. Moi drodzy, w ogóle mam problem na Imana. Ostatnio bardzo mocne, bo nie grałem Standoffa długo, długo, długo. Serio. Ile to ja nie grałem tak mocne z 5 dni to takie mocne. I zauważyłem w ogóle, taka ciekawostka, że gra się zdecydowanie inaczej. Serio, gra się tak jakoś... Bronie się za wolno wyciągają, ogólnie się za wolno strzela i tak dalej. Wcześniej to jakoś szybciej chodziło i tak dalej, a teraz to jakoś tak nie za mocno bym powiedział i nie za szybko. Tutaj gościu ogólnie jest, nie? Po lewej stronie Imo. Po prawej.
No i co? Tutaj im zaznaczę, żeby wiedzieli. Brawo! Pierwsza runda wygrana! Nice! Aha, czyli gość tutaj nie był, a tutaj po prostu chodził i się co w ogóle cofnął, ty. No, powiem wam tak. No, mam te trzy fragi. Nie gram jakoś najlepiej, ale moi teammates też jakoś nie grają. I możliwe, że gramy normalny mecz. I to jest w ogóle... Aktualnie jest 1:32 w nocy, jest, moi drodzy, 2 września. A wy pewnie już jesteście w szkole albo wróciliście. Więc jeśli wróciliście, zostawcie łapkę do góry. Moi drodzy, kto się cieszy z powrotu do szkoły? Ta, no to fajnie, fajnie, ale pewnie tam większość się nie cieszy, nie? W ogóle to jest jakaś fajna miejscowa na samą głowę, ty. Totalnie na głowę. Dobra, 3 na 3 mamy. Do ugrania. Oni pod A, tam kutabanią. Dobra, 3 na 2 mamy. I tam jeszcze jeden gość. No fajnie, 3 na 3, na 2 na 2. Fajnie. Dobra, idę. Tylko niech gościu tutaj nie wbija samemu tam na to A. No właśnie, na B idzie. Chodź tutaj, kumplu. Tutaj zaznaczymy. Zaznaczyłem w sumie mu. Mamy Polaka. Ocie panie. A mam siłę w łapie. XD. Dobra. Bierzemy, moi drodzy, kałaszka. W końcu, matko jedna, ileż to można. Powiem wam tak, enemy trudny nie jest. Ja trochę nie grałem, ale do ugrania jest ten meczek, do ugrania. I jak na razie mogę powiedzieć, że moi teammateci są trochę odpowiedni do poziomu, który reprezentuję. Gram na Polsce, żeby też było, moi drodzy, żeby nie było, że gram na jakimś innym regionie, typu, wiecie, tam Holandia, jakaś tam, wiecie, wschodnia część świata. Tylko po prostu gram sobie tutaj Polskę, moi drodzy, żeby to na Polsce. Uuuu, kolego! Chłop się nazywa Hack coś tam. Ty, no trochę śmiesznie. Ale on dopiero ma dwa fragi, ty, to się nie przejmuje. Ale ten gość, co ma u nas 10, ja sobie go zobaczę, jak on się to w ogóle nazywa. On się jest z tego klanu NN, no name jakieś. No ja, 4000 godzin ma, no to nie ma co, widzę, nie ma co. Jakby jak na razie jest okej. Jest okej. No i w sumie to sobie pójdziemy znowu pod to A. To jest jakaś dłuższa trasa.
To nikt nie gra to? A ty ma? XD. Ty. Ta gra gościem idzie. Dobra, leży. I on idzie na A. No i klasa. Ty! No przegrywaliśmy 2-0, a wygrywamy 4-2. Jest dobrze, ja robię 5 fragów. U nas goście są legity. W enemy nikt się nie odpala, nie? No jest tak jakby to powiedzieć luksusowo. Luksusowo. W ogóle, moi drodzy, zapraszam was też na streama, bo będzie, moi drodzy, streamek w najpewniej czwartek, ale na pewno w sobotę i w również niedzielę. To są typy w ogóle. No tak bez VC trochę inaczej się gra, nie? Oho, tutaj w ogóle trzech typa gra, nie? Ja sobie poczekam. Nie ma co się stresować. Napinać. O cię panie. No ja bez napinki leciałem, no ale dostałem prawie bombę. No i tam mają typów. Fleszuję. Habi pomocnik. No! Ileż to w te drzwi można tam wchodzić? Dobra, leży, moi drodzy. Siódmy frag. Siódmy frag. No i co? Mamy teraz zmianę strony, bo ogólnie do 8 się gra. I te mecze są takie dosyć szybkie. Szybkie są. Jest, no jak patrząc, że jest pierwsza 36, tak naprawdę ten mecz trwa niespełna 7 minut, a już jest, moi drodzy, połowa. Więc dla takich grajków nocnych, marków, no to to jest spoko ogólnie, to jest spoko. W ogóle napiszcie, jak tam pierwszy dzień w szkole, bo pewnie niektórzy to, no mają trochę słaby ten dzień w szkole, no. Ja mogę wam powiedzieć, moi drodzy, że jak zawsze miałem pierwsze dni w szkole, to kiedyś taki miałem dzień, jeden, to było w gimnazjum i tam miałem w ogóle kartkówkę już pierwszy dzień z matmy. Więc jakby pozdro. O, on tutaj grają na midzie, na tarasie, jak to się mówi ładnie. A będzie mi tutaj widać, jak sobie tutaj stanę? No byczku, gdzie tam? O, ale fajnie z niego wypadło, ty. Jak normalnie z tego. Ty, a tutaj? Nie, no to jest A pewnie. Na bank. Ty, gościu ma na plecach. Tam jest typek, ale dobra. Imo A. No właśnie, to jest A. Tak jak myślałem. Jest tam gościu.
Dobra, Essa. <laughs> Dobra, myślałem, że to zdefuję na raz. 73 dostał i miał niespełna, no z 5 HP, widzowie, no z 5 HP miał jak nic. No i akurat to jest plus tej mapy dla terrorystów, że totalnie nie słychać, gdzie kto rotuje i to jest duży, duży plus. Dobra, trzeba będzie, moi drodzy, na Diglu. Słuchajcie, mamy jakiś tam zastrzyk rund. Więc nie będziemy się jakoś tam wychylać. No, z drugiej strony człowiek by chciał tych fragów narobić, nie wiadomo ile, tak, ale no, trzeba tutaj myśleć logicznie. Tam gra gościu. Dobra, nice. Ty chłop, co muci, ty. Essa. Nie mam, nie? Tam jeszcze typy grają, mają tylko flesza. Dobra, mam flesza. Mucę fleszem, widzowie. Nawet nie wiem, gdzie ten flesz poleciał. Jaja. No, Byniu, daj skin, ale nie, to jest już skinek. O cię panie. No i co? Zagraliśmy na eko, wygraliśmy rundę? Jest dobrze. No słuchajcie, żeby na takim meczu dobrym jednym się nie skończyło. Ale z drugiej strony, jakby nie patrząc, na 5 meczy zagranych przegrałem 3, na cheaterów oczywiście, w dzień grając. No i mam ogólnie KD 0,79. Możecie mi pogratulować, bo takiego KD nigdy w życiu nie miałem niskiego. Oho, chłop to chyba chciał sobie snajperkozę zrobić, ty. Tutaj jest paczka. Dobra, sobą do mnie tutaj skacze gościu malinowy. Dobra, dostałem bombę, karamba. Chciałem na niego wychylić, jakoś tak, wiecie, ładnie to porobić, ale... A nie, tego w ogóle... Chłopaku, ty w ogóle grasz? Nie grasz? 7 fragów masz? W ogóle najśmieszniejsze jest to w tym meczu, że mam najmniej śmierci na mapie. Serio. Miałem przed chwilą 9-3 statystyki, to zginąłem, mam 9-4. Oni chcą go wyrzucić, moi drodzy, ja dam na nie, no bo... Po cóż to robić? Eee, łocie, panie, ładnie poklikał.
No dobra. No masz go tam. Ale końcem końców przegrał. No, końcem końców przegrał. No i cóż, widzowie, no. Taka sytuacja. W ogóle to jeszcze mi grał filmik. I tak sobie myślałem XD. No i Aha, to dobra, bo to jest runda jeszcze do wygrania. Ogólnie, żeby... A, to jeszcze dwie rundy trzeba wygrać. Ty, ja tak sobie na luzie ten teges, mecz trwa 12 minut, czyli... No i co, dostaniesz bombę? Dobra, lecimy tam. Siema, dawaj. Uch, cię, panie, się udało. A, przyciągnąłem tu full auto, nie? Kurka. Jakie mam granaty? Mam jednego granata. Oho! Ja myślałem, że tam jest wejście, muszę tam dalej. Ale zapomniałem, że ta mapa to... Jak na razie to nie za duży plusik. Ej, o! Ale przegra. No i po co tam leci na pełny ten gościu? I dostanie bombę zaraz. Prifa. I mamy 6-5. I się robi nieciekawie. I się robi nieciekawie, widzowie. No powiem wam szczerze, że... Oni tam grają. B nie skracają. Można ich ogólnie skrócić. Zrobię to jeszcze raz. Zrobię to jeszcze raz, widzowie, bo to może oddać. Oni też to ogarnęli. Tylko po co dają? No właśnie. Mi natuptali tutaj. Nieogarniacze jedni. I zginąłem prawie. Dobra, pięknie. Dawaj Emkę. O. Dawaj. 3 na 2. Jezus Maria, oni... To jest tak niski poziom tego rankeda. Serio. Jeszcze jakiś ul tutaj jest, ty. Dobra. Trzeba, moi drodzy, lecieć na A. Odbijać bombsite. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że to jest mega ciekawe. Dobra, prawie go miałem. 41 dostał. Ja mu tutaj zaraz przy minus 40.
Za side'em pewnie gra. No ta, już uciekł tam. No za side'em gra. Oh my god. No 13-6 robię, widzowie. To nie jest jakoś dużo, ale nie jest jakoś mało. Ale jak u mnie goście robią 8-8 i nie potrafią ogarnąć, gdzie jest bomba, to w ogóle jakiś dramat jest, ty. No dobra, trzeba będzie to jakoś się zmobilizować i to wygrać. A może to ma pad. Swania. Aha, jestem dwóch, Iza. Dobra. No wiedziałem! Ja już go tam strzeliłem 2 lata wcześniej, widzowie, że tam jest, nie? No 15-7, ale ja wszystkich na barkach nie udźwignę. No teammateów teoretycznie mam. No to na pewno, widzowie, nie jest poziom, już ja takie się przyzwyczaiłem, żeby grać z ziomami, na pewno. Niko, nie Niko, sąsiad i tak dalej, no to na pewno lepszy poziom jest, nie? Bo tutaj chłopaki to nie ogarniają totalnie, może ten coś ogarnia. Pięknie! Wygraliśmy tak ważną rundę! Ale to mi się wydaje, że to wszystko przez tą agresję nam idzie, na bank. Bo to normalnie to byśmy tego nie wygrali. Kup mi ktoś coś, proszę. Kup mi. No. No to dzięki. No i patrzcie, widzowie, w takich sytuacjach moi teammates nie pomagają totalnie, nie? Oho, jestem w ciemnych 4 literach. Chłop gra na daleko jeden. Ty chłop się skitrał. No i jest atak na B. Dobra. No i co? Tutaj atakują. Leży.
O, chyba nie wiem, co się dzieje. Brawo, no w końcu, widzowie, wygraliśmy ten mecz, ty. Wygraliśmy ten mecz. Powiem wam tak. I co uważam o tym? Grałem z totalnymi bobami. Popatrzcie na rangi. Dla mnie, moi drodzy, to jest no bobsony po prostu. Grało się ok. Enemy nie było w ogóle trudne, ale po prostu teammate może po prostu nie ogarniali mapy. Grałem ten mecz dosłownie 18 minut. Możliwe, że będą jakieś cięcia, ale grało się spoko. Uważam, że granie do 8 jest spoko, nie jest zbyt długie, jest na pewno ok, ale na pewno fajnie by było wrócić do 10, bo zawsze, moi drodzy, można jakiś comeback walnąć, no na ich miejscu na pewno by zrobili comeback, bo moi teammate w ogóle nie ogarniali, a dwie rundy wygraliśmy na farcie. Końcem końców oceniam to za dobieranie ok, bo grali na podobnym poziomie, robili podobną ilość fragów i nie było, moi drodzy, takiej wielkiej dysproporcji, jeśli chodzi oczywiście o umiejętności. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, grajcie, wygrywajcie i zdobywajcie, moi drodzy, legendy. A ja, moi drodzy, lecę, bo KD w końcu jest na plus. Do zobaczenia i heja!